Cześć ludziska, z tej strony IronWay. To będzie odcinek z update'em na temat zdrowia i całej tej sytuacji, która się wydarzyła, o której, którą widzieliście w ostatnim odcinku, i na temat moich planów startowych w reszcie tego sezonu. Jestem na naszym pomościku, miejscu, gdzie najczęściej łowimy ryby z Kubą. Mam nadzieję za jakiś czas, za jakiś czas ze Stachem. Budujemy chatę, widać gdzieś tam za mną. Ale to ci, co śledzili na Insta Stories, czy tam jakieś wrzutki, to już wiedzieli. No ale mniejsza z tym. Za, czyli za niedługo będziemy tu mieszkać bezpośrednio jakby obok tego pomostu. A tak jak powiedziałem we wstępie, pogadamy sobie tutaj o moim zdrowiu, o tym, co się wydarzyło. No nie będę już opisywał całej tej sytuacji, no bo on, jak kogoś to interesuje, jest w poprzednim odcinku. No w skrócie, bardzo duże osłabienie, nie wiedzieliśmy, co się dzieje, nie wiedzieliśmy, co mi jest. Jednocześnie to mocno na mindset wpływające, bo, no bo jakby z dnia na dzień brak takiej mocy i tak dalej. No jeśli chcecie znać szczegóły, no to mówię, wpadajcie na ten poprzedni odcinek. W każdym razie, no minęło tamtego czasu już ponad miesiąc. W tym czasie odwiedziłem kilku, a rozmawiałem z kilkunastoma lekarzami, zrobiłem pełne badanie krwi, ponad trzydzieści różnych tam wskaźników i hormony, testosterony, jakieś żelazo, klasyczna morfologia, te hormony tarczycowe i tak dalej. Większość tych badań wyszła super, w sensie no lekarze mówili, że wyniki jak, jak u dwudziestolatka, ale dwa wyszły gorzej, czyli eozynofile, które odpowiadają między innymi, mogą odpowiadać za pasożyty albo za alergię i, e, i część wyników tarczycowych. Te tarczycowe są o tyle problematyczne, że my już od jakiegoś czasu wiedzieliśmy, że mam Hashimoto. No i okazuje się, że te normy, które są na F T trzy, F T cztery czy T S H, no to są dla osób zdrowych. Osoby z Hashimoto te normy mają niższe, no mnie nikt o tym nie, mi nikt o tym nie powiedział. No i przez te ostatnie dwa lata, e, gdzie miałem to powiedzmy w normie, ale blisko jakichś tam z, skrajnych wartości, no widziałem, że jest w normie, no to do lekarza już na konsultację nie szedłem, a powinienem był, no bo T S H powinno być, czy F T cztery powinno być niższe niż mam, T S H powinno być wyższe, albo odwrotnie, no ale mniejsza, w każdym razie no powinno być bliżej tej, tej normy dla osoby, osoby z Hashimoto. Dostałem leki, poszedłem do endokrynologa, oczywiście dostałem hormony, biorę je już od dwóch tygodni codziennie rano i jest znacząca poprawa. Mam siły robić trening, jestem w stanie biegać w okolicach tych pięć zero, a nie tak jak było, że, że przerywałem trening, bo nie byłem w stanie, nie wiem, biec dłużej niż dziesięć czy piętnaście minut, bo po prostu nie miałem siły. Na rowerze też Przez te ostatnie dwa tygodnie, jak biorę leki, już na początku zaczęliśmy od robienia jakichś rozjazdów i koło tych dwustu watów, czyli taka moja norma na rozjazd, byłem w stanie kręcić. Zaczęliśmy już robić zadania. Na tych zadaniach jeszcze nie mam takiej mocy, jak miałem w maju, przed tymi wszystkimi problemami. No ale już jest znacznie lepiej. Gdzieś tam kręciłem półtora minutówki wczoraj po trzysta trzydzieści trzysta pięćdziesiąt watów. No zobaczymy, jak wejdą jakieś dłuższe zadania. Dzisiaj mam biegi pięciominutówki na progu, czyli pierwszy taki mocniejszy bieg od tego wszystkiego. Także no główny powód prawdopodobnie tych moich problemów to jest ta tarczyca. No ale jednocześnie zaczęliśmy też drążyć, zaczęliśmy też drążyć alergię. No i faktycznie wyszło, że mam jakieś alergie, nie wiadomo jeszcze dokładnie jakie, ale, ale jakieś mam na pewno. No jedno, o której już wiedzieliśmy od dawna, no bo po prostu czułem, że mi szkodzi, no to jest nietolerancja laktozy. Ale mam też prawdopodobnie jakieś inne pokarmowe lub jakieś inne na pyłki, jako że to, to moje osłabienie już jest trzeci rok z rzędu w czerwcu, na pyłki lub na, to, na coś, co jest w wodzie. Zrobiłem tydzień temu czy półtora tygodnia temu testy jakieś takie kompleksowe z krwi na alergię, no i teraz będziemy czekać w okolicach miesiąca. W sierpniu będzie wiadomo, na co mam, gdzieś tam będziemy drążyć ten temat dalej. No z takich pozytywów całej tej sytuacji, no to widzę taki, że po pierwsze no połączyliśmy te kropki, czyli wiemy już, co się działo tak naprawdę te dwa lata temu w czerwcu, gdzie to było pierwsze te, ta moja styczność z tą tarczycą, czy, czy rok temu w czerwcu, gdzie było takie osłabienie, które myśleliśmy, że wynika wtedy ze stresów, czy tam z pracy i tak dalej. No wychodzi, że nie, że to jest po prostu jakiś taki cykliczny u mnie, co podobno też jest powszechne połączenie jakby tych tematów alergicznych z, z Hashimoto, czyli z chorobą e, immunologiczną, czyli jakby też ta odporność organizmu automatycznie spada i tak dalej. No i teraz biorę te hormony dwa tygodnie, biorę już jakieś ogólne leki na, na alergię, ale no nie, no tylko tyle, co na razie wiemy, więc takie jak mi tam przepisał lekarz i czuję się znacznie lepiej. Zmęczenie nadal jakieś jest, ale też nie trenuję jakoś nie wiadomo jak super intensywnie, póki co. Mam siłę robić treningi, tak jak powiedziałem. Łatwiej mi się wstaje rano, co było takim dużym problemem, że, że po prostu, no nie wiem, spałem nawet osiem godzin, na przykład miałem problem wstać z łóżka, co się mi nigdy nie zdarzało. Raczej zazwyczaj przez wiele lat sypiałem te sześć godzin, siedem max, no odkąd trenuję powiedzmy siedem z hakiem. E, więc no to już się znacznie poprawiło. W drugiej połowie dnia nie jestem aż taki padnięty, aż taki sflaczały, mimo że dużo mam teraz na głowie i z pracy, i z, i z Iron Resorts, i tutaj z budową naszą, i z, i z, i z innymi rzeczami. No i Stachu też, Stachu też nam daje mocno popalić. No więc jest znacząco lepiej, znacząco lepiej. Cieszę się, że udało się jakby to zdiagnozować. Cieszę się, że trochę więcej o sobie wiem, gdzieś tam się bardziej przebadałem i tak dalej. Jedna z puent, która z tego płynie, jest taka, że wielu tych trzydziestopięcio-, czterdziesto-, czterdziestopięciolatków, takich jak ja, zapracowanych, nie wiem, zmęczonych, rodzina, praca i tak dalej, czy jakieś tam hobby, czyli taki sam scenariusz jak u każdego, ale nie trenując, nawet bym nie zauważył, że coś jest nie tak.
E, po prostu trenując i widząc, że mam jakiś spadek tutaj formy, spadek kondycji, byłem w stanie wyciągnąć wnioski i szukać, jakie są przyczyny, a normalnie no to pewnie no, taki przysłowiowy zjadacz chleba, e, usiadłbym po pracy z piwkiem e, przed telewizorem i, i po prostu czuł się zmęczony, no bo życie jest ciężkie i, jest, i jestem zmęczony po pracy. Także zachęcam każdego do jakiegoś regularnego badania, no może niekoniecznie tak jak sportowcy, e, amatorzy, nie wiem, te dwa razy w roku minimum, ale chociaż raz na ten rok, raz na te dwa zrobić jakieś takie kompleksowe badania krwi, jeśli ktoś czuje podobne objawy, czyli takie mocne osłabienie, przebadać sobie tą tarczycę, przebadać sobie te alergie, no trochę to ułatwi życie e, wam, czy waszym e, żonom, czy rodzinom, czy współpracownikom, jak będziecie mieli więcej energii do życia niż mniej. Nic więcej o tym jakoś dużo do powiedzenia nie mam, bo nie chcę też robić z siebie nie wiadomo jakiego specjalisty. E, Standardowo jak ja, jak to ja, zdałem się tutaj na opinię specjalistów w tych dziedzinach, pogadałem, mówię, z kilkunastoma lekarzami, z profesorem Pupko, ale też z masą takich tutaj lokalnych, poleconych, dobrych endokrynologów, czy lekarzy od alergii. I jakby z tego wyciągnąłem wnioski i razem z Maciejem sobie gdzieś tam to jakoś analizujemy. No i zapina nam się to wszystko w całość, a jak będzie, a jak będzie z czasem, to zobaczymy. Całe szczęście, my i tak planowaliśmy moje główne starty na jesień, czyli Malbork we wrześniu i Turcję w październiku, więc tu się jakoś dużo nie zmieniło. No wypadł mi gdzieś teraz jakiś jeden start, no Bydgoszcz mi wypadła, gdzie miałem robić jakąś taką rozruchową połóweczkę w tym roku. No i za tydzień jest Kórnik. Ten Kórnik prawdopodobnie też odpuszczę, bo mam wyjazd teraz kilkudniowy, wracam dzień przed tym Kórnikiem i to jest długa trasa z siedemset kilometrów. Wracam dzień przed tym Kórnikiem, raczej nie będę wystarczająco. No jeśli zrobię Kórnik, to zrobię go tak turystycznie, ale nie wiem, czy to w ogóle ma sens, wolę zrobić porządny trening, więc możliwe, że po prostu w Kórniku wystartuję w sztafecie, a nawet jeśli nie, no to będę tam na pewno, no bo Patty będzie startować, masa znajomych będzie startować, chcę nagrać jakiś odcinek, może Stasiu wystartuje w tym dziecięcym. No i prawdopodobnie pierwszy taki start, który zrobię, no to będzie Wolsztyn. W zeszłym roku nawet na podium tam, nie wiem, czy ktoś z Was może pamięta, ale nawet się tam podium na biegu udało wywalczyć i dogonić em, zawodnika. Także prawdopodobnie pierwszy mój start to będzie ten Wolsztyn, później właśnie ten Malbork, połówka, zakładając, że wszystko będzie oczywiście ok ze zdrowiem i tak dalej. We wrześniu jestem też zapisany na Kościan, no i tam mam nadzieję mógłbym szybko już polecić, już do tego września mam nadzieję zdrowie będzie ok. Później mam Czempiń, ale to nie wiadomo, czy do tego dojdzie, znaczy start się odbędzie, ale czy ja wystartuję, to nie wiadomo. No i później te kilka tygodni przerwy, miesiąc przerwy i Turcja, gdzie no planujemy, gdzieś tam już sobie szukamy hoteli, szukamy co tam zrobić. No i w zasadzie to tyle.
I wychodzi na to, że przyszłe lata e, też mnie tak czeka, planowanie piku formy i piku startów na jesień, bo nie można ryzykować, że ten czerwiec będzie mi się, nawet biorąc leki, będzie mi się powtarzał. No i wtedy być może będziemy robić tak, że jakiś jeden start będę robił na wiosnę z takich główniejszych, później <laughs> przerwa, e, luzowanie na tą potem ewentualną jakąś chorobę czy osłabienie, no i na jesień znowu mocniejsze starty. I nawet mi to pasuje, bo te, jest sporo fajnych Ironmanów na, na jesień, no a jednak od przyszłego roku no to już bym chciał tego jednego pełnego rocznie, minimum jednego pełnego rocznie robić i to będą moje główne starty, czy tam ten pełny, no i jakieś tam połówki. Na, no jednych ósmych już nie robię od dawna, ćwiartki no to robię tak zabawowo i pewnie te ćwiartki będę dalej robił, ale zobaczymy, jak to się potoczy. No czyli jakby <laughs> podsumowując cały odcinek i całą tą sytuację, wiele komentarzy waszych było takich, żeby tam jeszcze sprawdzać, że to może przetrenowanie, żeby sprawdzać jakieś tam poważniejsze choroby neurologiczne czy jakieś inne. No wychodzi na to, że, że to były nie, niesłuszne prognozy czy nieprawidłowe prognozy, no i cieszy mnie to. Wychodzi na to, że to jest ta tarczyca i alergia, no przynajmniej wszystko na to na ten moment wskazuje, no więc nic takiego strasznego, czego nie da się farmakologicznie ogarnąć. Wiadomo, że nie będę oczywiście się ścigał z prosami dwudziestoparo czy trzydziestoletnimi, ale no to i tak było wiadomo bez tych badań, więc no to nie jest jakieś wielkie zaskoczenie. Czyli plan na kolejne miesiące jest taki, jak powiedziałem, startowy. Biorę po prostu te leki, trenujemy, stopniowo zwiększamy w tej chwili z Maciejem obciążenie. Zobaczymy, jak to się sprawdzi, zobaczymy, czy siły cały czas będą i jak będą szły wyniki. Gdzieś tam nowe testy, F T P oczywiście czekają i jakiś tam pewnie test biegowy. No, no i tyle. No i tyle. Trzymajcie, znaczy dziękuję też za wszystkie te komentarze, wszystkie dobre słowa z tym zdrowiem, wszystkie rady, namiary na lekarzy, namiary na diety i tak dalej, i tak dalej. No mega to doceniam, sporo się z tego nauczyłem. No i miejmy nadzieję, że te kolejne, kolejne tygodnie, miesiące będą dobre. Chciałbym też tutaj ogłosić, znaczy po pierwsze zachęcić Was wszystkich do subskrybowania kanału, załączania dzwoneczka, nie wiem, wysyłania zainteresowanym znajomym i tak dalej. No i jakby tak jak wczoraj pisałem na Facebooku, planuję tych odcinków nagrywać w najbliższych miesiącach więcej. No, emisja się za chwilę zbliża, ale będę o, emisja, o emisji i ogólnie o Iron Resorts zgodnie z, z tym, co tutaj zasugerowało kilka osób, robił osobne odcinki, żeby Wam tego nie mieszać. Będzie materiałów znacznie więcej w najbliższym czasie. No, po pierwsze będę nagrywał odcinki z zawodów, po drugie trochę się wyjazdów szykuję, gdzieś tam jakichś takich obozowo-wakacyjnych, więc z nich też. No i będziemy, zaczyna, będziemy zaczynali za niedługo, no, na jesień, organizować eventy i obozy i warsztaty już bezpośrednio w Iron Resorts. No i jakby przy tej okazji też bardzo dużo różnych materiałów treningowych i szkoleniowych się zacznie pojawiać z naszymi trenerami. Tak patrzę z boku, bo patrzcie, chyba się jakaś ostra burza zbliża. Nie wiem, czy u was też, ale, ale u nas masakrycznie ostatnio tutaj Pada i albo jest upał, albo leje, albo jest upał, albo leje. No u większości z Was zakładam podobnie, gdzieś tam pod granicą z Czechami masakra, w Niemczech masakra, w Warszawie to nawet mam sporo znajomych, których pozalewało. Dobra, nic. Dzięki bardzo, że dotrwaliście do końca odcinka. E, dziękuję za dobre słowo, dzięki za, e, za wsparcie w tym, e, powiedzmy trudniejszym okresie. No wychodzi na to, że się w, w, rozeszło po kościach, bo jest znacznie, znacznie lepiej i oby już teraz było tylko lepiej. Słyszymy się w kolejnym odcinku za kilka dni, mam nadzieję. See you later.